A czy będziesz perfekcyjną żoną? No i co z tym małżeństwem waszym? To już jest chyba moje trzecie podejście do tego tematu, a pamiętam, że spotkałyśmy się kiedyś na evencie i jeszcze tak właśnie czekałam w kolejce do rozmowy z tobą i patrzę, a nagle w ogóle pojawia się post na twoim Instagramie z zaręczynami. No i od razu miałyśmy temat, no to właśnie, e, zaręczyny już były jakiś czas temu, ślub miał być, został przełożony. Czy coś może się wydarzy w najbliższym czasie?
U mnie ta historia z tymi zaręczynami, że je pokazałam rok później, to jedna historia, bo chciałam się tym bardzo nacieszyć. I stwierdziłam, że jak ja się nacieszę, to wtedy powiem wszystkim, ale w ty, to i teraz nie jest ten sam zabieg, że, że ślub miał, odbył się, a nie chcę wam o tym powiedzieć. On się nie odbył. Wydarzyła się z tym taka jakaś nieprzyjemna historia, którą opowiemy. Natomiast jest dla nas bardzo taka emocjonalna.